Siemanko ludzie, chciałbym zrobić podsumowanie sezonu wędkarskiego 2024, ale to nie w domu, jedziemy w plener. No i dojechaliśmy na miejsce, na pewno wiecie, gdzie jestem. No i tak jak powiedziałem chwilę wcześniej, chciałem podsumować sezon 2024. I może tak właśnie zacznę trochę nie po kolei, bo chciałbym właśnie zacząć od wędkarstwa spławikowo-federowego, gdzie wybrałem się na zasiadki. Jakichś wielkich ryb nie połapałem, ale najlepiej wspominam sobie właśnie zasiadkę tutaj na tej wodzie, gdzie połapałem linków. Nie były to ryby duże, ale fajnie brały. I tak bliżej wieczora brały one coraz większe. No i tyle, jeśli chodzi o właśnie wędkarstwo federowo-spławikowe. Tak jak powiedziałem, najlepiej tutaj wspominam sobie zasiadkę. A zaczynając od samego początku sezonu, więc w lutym w tamtym roku wybrałem się z tatą na komercję. Była to dość ciężka zasiadka, ponieważ na moje przynęty nic nie brało, ale dzięki jednemu wędkarzowi, z którym tam pogadałem, wymieniłem parę zdań, dał mi pelet od Stalomaxa, czyli Space, jak już wiecie. I dzięki temu peletowi złapałem rybę. <clears throat> Pelet jeszcze podwiesiłem kukurydzą pływającą. No i udało się rybkę złapać. Więc to była pierwsza rybka sezonu, złowiona na komercji. Później zaczęliśmy już zasiadki na wodzie PZW.
gdzie udało mi się złapać dwa karpie. Pierwszy karp miał 4,5 kg, złapany był na kukurydzę pływającą. Drugi karp o wadze 10,5 kg, <laughs> tak się złożyło z tymi połówkami 4,5 i 10,5. Wziął na 6 kukurydz z puszki, więc podsumowując wodę PZW, złapałem dwa karpie 4,5 i 10,5 kg. Po wodzie PZW przenieśliśmy się na tą wodę, co jesteśmy dzisiaj. I tutaj złapałem swoją rekordową rybę. Był to amur o wadze ponad 20 kg. Ryba miała, jak się nie mylę teraz, 20 kg 400 gram. Ryba wzięła na kulkę proteinową o smaku truskawka, 20 mm. Tutaj macie właśnie przebitkę, jak był przypon zbudowany. I na tej wodzie udało mi się złapać tylko tą jedną rybę. Żadnej ryby więcej tutaj nie złapałem. Nie wiem, czy to mówię wam po kolei, mówię prosto z głowy. Następną zasiadką był wyjazd, drugi wyjazd na łowisko u Roberta w Kleczewie. Była to dość trudna zasiadka. Jak dobrze pamiętam, chciałem usiąść na trzecim stawie, ale było dużo ludzi i usiadłem na środkowym. Zrobiłem dwa brania. Pierwszą rybę udało mi się wyciągnąć. Drugiej ryby niestety nie wyciągnąłem, bo poszła w zaczepy. Obydwa brania były na pellet space, czyli przyprawy. No i w zasadzie chciałbym już skończyć temat komercji. W tym roku zrobiłem 3 zasiadki. Mówiłem wam o dwóch. No i oczywiście we wrześniu pojechałem też na trzecią. No i usiadłem na tym ostatnim stawie już. No i nie powiem, na tym stawie tego dnia połowiłem trochę tych karpi. Dokładnie tych statystyk już nie pamiętam, jak to tam wyszło, ale wiem, że jednego karpia złowiłem powyżej 14 kilo. Zadałem wam też pytanie, jak interpretować te rekordy, więc u mnie to będzie tak. Rekord karpia, który mam złowiony na PZW, jest to 12,5 kilo. No i na komercji 14 700 tam chyba miał, jak się nie mylę. W sezonie 2024 jeździłem także na kanały ciepłe.
W sumie na kanałach ciepłych zrobiłem 10 zasiadek. Czuję trochę niedosyt, bo wyciągnąłem tylko klenia na orzech tygrysi. No i na haczyku miałem amura, który niestety wyskoczył z podbieraka, no i zerwał mi przypon. No i jeśli chodzi właśnie o kanały ciepłe, to by było raczej na tyle. Przechodzę do tematu jesiennych zasiadek na wodzie PZW. Niestety na tej wodzie nie udało mi się ryby złapać. Na pierwszej zasiadce miałem tylko jedno branie i było to jedyne branie w całych tych zasiadkach. Dużo zasiadek moim zdaniem nie zrobiłem, bo tylko zrobiłem 6. Może to trochę mało. No ale wyszło jak wyszło. Te branie było na kulkę proteinową z firmy Massive Bites, Orange Snake. No i tyle, jeśli chodzi o sezon 2024. Takie krótkie podsumowanie moim zdaniem zrobiłem. No właśnie, a pamiętacie, jak na wodzie PZW i tutaj pokazywałem wam komin, jak rozbierają w elektrowni konin? No to na tą chwilę już tego komina nie ma. Oczywiście on był już rozebrany o wiele wcześniej, ale nagram wam teraz elektrownię. Jak to teraz wygląda bez tego komina. No i tak jak widzicie, tego komina już nie ma. Został rozebrany. W sezonie 2024 w sumie zrobiłem 41 zasiadek. Były to zasiadki od 6 do 12 godzin oraz nocki. No i kończę te podsumowanie sezonu wędkarskiego 2024. Oczywiście plany na 2025 na tą chwilę mam. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tyle w tym filmie. Oczywiście zachęcam do zostawienia lajka. Subskrybujcie kanał, bądźcie ze mną. I do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.